Siemano, ja jestem Marcin i witam was w Q&A. Pod ostatnim filmem z Jetpunka poprosiłem, żebyście zadawali pytania, no i kilka zadaliście, a więc mam telefon i czas odpowiedzieć na te pytania. Pierwsze pytanie, jakie dostałem, to jakie mam plany na content kanału? No jak widzicie, content kanału w trakcie pandemii nie jest za ciekawy, gry, no i plus ten Jetpunk, gdzie robimy sobie quizy, ale mam nadzieję, że kiedy teraz już można wychodzić na boiska, także mam nadzieję, że coraz więcej filmów z boiska i z innych, ogólnie z dworu będziecie więcej filmów widzieli, bo wiem, że filmy z boiska zawsze bardzo dobrze się przyjmowały na moim kanale. Czy mam zamiar rozwijać kanał? Czy mam zamiar rozwijać kanał? Trudne pytanie zadajecie, ale powiedzmy, że no mam zamiar, niech będzie. Postaram się jak najlepiej rozwijać kanał, żeby filmy były jak najlepszej jakości i żeby się to fajnie oglądało. Pytanie, czy mam dziewczynę? No słuchajcie, doszło do tego dnia, gdzie trzeba odpowiedzieć na to pytanie. Mam dziewczynę. Kiedy jakiś vlog, bo cały czas są gry. Masz vloga. Może nie vloga, ale Q&A, także no. No i kolejne pytanie. Czy będą streamy na moim kanale? No, streamy. Teraz może nie, bo ten blaszak nie nadaje się do robienia streamów. Ale mam nadzieję, że kiedy dostanę lepszy komputer, to streamy będą. Może nie jakoś regularnie, ale myślę, że raz na jakiś czas jakiś dałoby się zrobić. Co lubię jeść? Co lubię jeść? Jedzenie. Głównie pizzę. Kebaby. I takie tam. Wiecie, pewnie to, co wy lubicie. Czemu kanał stoi w miejscu? Żebym ja to wiedział jeszcze. Nie wiem. Staram się jakoś. Jeśli staram się za mało, to trzeba się starać bardziej. Jakaś motywacja. Skoro widzicie, że kanał się wolno rozwija, no to trzeba coś z tym zrobić przecież. Jak mi mija kwarantanna? Żyję. Jeszcze nie zachorowałem. Także spoko. No i co? Dziękuję za oglądanie. Dziękuję też operatorowi za nagrywanie. Operator, odezwij się.
Dzień dobry.
No i pytanie do was, jeżeli chcecie Q&A z operatorem kamery, to zadawajcie mu pytania w komentarzach, na pewno na nie chętnie odpowie. No i co, tak swoją drogą mam dzisiaj urodziny, także 17 lat ktoś tutaj ma. Także mam nadzieję, że łapeczkę w górę zostawicie. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was i cześć.